Mija właśnie rok od pożaru katedry Notre Dame w Paryżu. Jeszcze nie zdążyliśmy otrząsnąć się z tego, nie zdążyliśmy tak naprawdę odbudować wszystkich szkód, zrobić rekonstrukcji dachu. A niestety przychodzę dzisiaj z bardzo smutną wieścią, ponieważ od rana płonie katedra Świętych Piotra i Pawła w Nantes. I jest to niestety nie przypadek losu, a prawdopodobnie prokuratorzy francuscy mówią, że jest to podpalenie, dlatego że dzisiaj po godzinie 7 rano pożar wybuchł w trzech miejscach w tej katedrze we wnętrzu jednocześnie, co mówi jakby nam, że prawdopodobnie nie jest to przypadek właśnie losu, a działanie celowe. Dlaczego jest mi tak strasznie przykro? Dlaczego przyszłam dzisiaj i nagrywam to wideo? Dlatego, że jako historyk sztuki no po prostu nie mogę patrzeć na to, jak kolejna perła, klejnot po prostu gotyku, właśnie i to jeszcze tego takiego dojrzałego, XV-wieczny budynek reprezentujący gotyk płomienisty, stoi w płomieniach, dosłownie płonie ten gotyk płomienisty. Jest to bardzo przykry widok zawsze, kiedy to się dzieje, a zdarza się to, pamiętam jak było mi tak przykro, jak płonęła Święta Katarzyna w Gdańsku, jak w zeszłym roku płonęło Notre Dame w Paryżu. Za każdym razem nie mogę w to uwierzyć, że to się dzieje. Jeżeli teraz sobie właśnie myślę o tym, że ktoś celowo podpalił, czy jako prowokację, czy jako coś innego, to jest za wcześnie, żeby to wyrokować oczywiście. Natomiast jest to po prostu przykre, że obiekty architektury, obiekty kultury tak naprawdę stają się obiektem, no nie wiem czego właśnie. Natomiast no ja mam taki odruch od razu, wara, łapy od zabytków. Jak macie jakiś problem, to się dogadajcie na jakimś innym polu. Katedra ta, o której dzisiaj mówię, w Nantes we Francji, jest to jeden z ważniejszych obiektów właśnie, który reprezentuje gotyk płomienisty we Francji, czyli ten gotyk taki już w fazie dojrzałej, gdzie formy stają się bardzo mocno dynamiczne. Dzisiaj możemy powiedzieć już, że na pewno w tym pożarze spłonęły prawdopodobnie doszczętnie organy, właśnie chór muzyczny, bardzo mocno ucierpiały witraże. Na szczęście pożar nie doszedł do konstrukcji dachu, więc nie będzie to tak potężna destrukcja jak w zeszłym roku w Notre Dame w Paryżu, ale jednak pożar wybuchł w trzech miejscach, więc opanował też dosyć szybko po prostu wnętrze. Jest to bardzo przykre i druzgocące i z tym Was dzisiaj zostawię. Będziemy wszyscy pewnie obserwować, jak ta sytuacja się rozwija, kiedy strażacy skończą tak naprawdę gasić i kiedy będą tak naprawdę pewnie w ciągu tygodni oszacowane straty dokładnie. Prawdopodobnie będzie można też powiedzieć, co tak naprawdę się stało i kto za tym stoi, a może nie, nie wiem, zobaczymy. Także sobota 18 lipca 2020, a co rok 2020 ma jeszcze nam do zaoferowania, nie wiem, ale robi się nieciekawie. Trzymajcie się zdrowo, ciepło i dbajcie o siebie. Trzymajcie się, pa pa.